Mamy to, ludziska, półtorej tygodnia przed premierą. Prepaki z Destiny Rivals, Build and Battle, dwa boksiki. Dlatego dzisiaj omówimy sobie nadchodzący dodatek, który będzie mieć premierę 30 maja i otworzymy sobie te dwa boksiki, czyli łącznie 8 boosterków, by sprawdzić, czy uda nam się trafić jedną z topowych kart z tego setu. A jest na co polować, bo dodatek jest naprawdę, naprawdę liczny. Jeśli chodzi o promeczki z Build and Battle, najważniejszą, którą chciałem zdobyć, już mam, bo dropnęliśmy ją na live'ie, kiedy otwieraliśmy jeden z boksików Destiny Rivals i jest to właśnie promeczka z Mimikyu, którym jest oczywiście moim ulubionym Pokemonem, ale są jeszcze dwie promki, które może nam się udać zdobyć. Liczę na to, że nie będzie powtórek, a jeśli jakaś powtórka się pojawi, to oby była ona właśnie kartą Mimikyu, bo im więcej Mimikyu, tym weselej. Dlatego zobaczmy, co uda nam się takiego tutaj trafić. W pierwszej kolejności dowiadujemy się, że trafiamy pierwszą powtóreczkę, czyli właśnie Team Rocket's Tyranitar. Promeczka piękna ze stampem. Bywa i tak. Wiem, że Was średnio interesuje, co kryje się tutaj w tym setupie, albo większość z Was już była na Build and Battle'u, turnieju specjalnym, który jest stworzony właśnie, te boksy są stworzone właśnie pod ten format, dlatego wiem, że dobrze jesteście zapoznani z tymi oto setupami, ale dla tych, którzy nie wiedzą, to po prostu tutaj w tej kostce kart znajdują się karty ułatwiające złożenie sobie jakiegoś grywalnego deku, który później możecie grać turniej prerelease'owy, czyli właśnie przedpremierowy, żeby lepiej zapoznać się z tym dodatkiem. I serdecznie Wam polecam, bo jak widzicie, dzięki takim turniejom możecie wcześniej zapoznać się z dodatkiem. Bo to naprawdę jest niesamowite doświadczenie wziąć udział w takim turnieju. Druga promeczka. Ha! Mamy to! Jest Misty Gyarados. Kolejna promeczka, którą możemy tutaj trafić i której ja jeszcze w swoim setupie nie mam. I jak już możecie się zorientować, tak, Destiny Rivals jest połączeniem dwóch setów w jedno. Jest połączeniem Glory of Team Rocket oraz Heat Wave Arena, czyli dwa japońskie dodatki, tak jak często miało to miejsce. I dlatego set karcioszek zawiera 244 karty. Z tego co pamiętam, 188 kart zwykłych i... Nie, nie, czekajcie, źle wam mówię. Set zawiera 182 karty podstawowe w main secie oraz 62 secret rarki, czyli te wszystkie illustration rarki, special illustration rarki, ultra rarki i tak dalej.
No to co? Bez gadania udało nam się trafić jedną promkę. Tak naprawdę brakuje nam tylko jednej z czterech, co i tak jest naprawdę pięknym wynikiem. Zobaczmy, czy uda nam się trafić jakieś dobre karcioszki z boosterów. Zauważyłem, że z wszystkich dostępnych prepaków, jakie otwieraliśmy, zawsze trafiała nam się jedna karta EX oraz jedna Illustration Rare'ka. Czy tak będzie również i w tym wypadku? Nie, bo trafiamy Arboliwę EX, ale full artową tym razem. Proszę bardzo, proszę bardzo. Pierwszy boosterek i oczywiście energia do kompletu. Ale najlepsze full arty, jakie możemy tutaj trafić, to oczywiście full arty z trenerami, bo są to kolejne sety, tak jak Journey Together, który ma w sobie karty trenerów. Karty Pokemonów trenerów. I jest ich tutaj dość sporo, dlatego liczymy na Illustration Rareki, Special Illustration Rareki i nawet full arty właśnie w tym klimacie. Cała reszta jest trochę mniej interesująca, a przez to, że są to połączone sety, ach, nie tym razem. A jednak Regirock EX, proszę bardzo. Teraz każda karta jak najbardziej cieszy, bo tych kart jeszcze nie ma, więc w tym momencie po prostu lecimy z kompletowaniem nowego setu. Ale wracając, dlatego ten set jest taki atrakcyjny, bo ma w sobie bardzo, bardzo dużo interesujących kart. Mamy 8 Special Illustration Rarek Pokemonów, 3 Special Illustration Rareki trenerów, to wychodzi nam jeszcze 6 Ultra Rarek, czyli złotych kart. Naprawdę, jeśli chodzi o masterowanie tego setu, to trzeba byłoby się troszeczkę postarać. Nie tak jak w Prismatic Evolution, ale nadal, aby ten secik mieć pełen, trzeba naprawdę podrobić dużo, dużo karcioszek. A jako że jest to również secik z Heat Wave Areny, to dlatego jestem tym setem najbardziej zainteresowany, bo o ile dodatek Glory of Team Rocket mnie aż tak bardzo nie interesuje, są tam fajne karty, niektóre naprawdę epickie, głównie mówię o Mewtwo Giovanniego. Tak, niestety nie jest w moim klimacie i to powtarzałem wielokrotnie, natomiast w secie Heatwave Arena znajduje się kilka bardzo ważnych kart, które bardzo chciałbym zdobyć, w tym właśnie Typhlosion, który tam się kryje. Ethan's Adventure, to się chyba tak nazywa ta karcioszka, która jest już Special Illustration Rare'ką, tylko że trenera ją dużo trudniej jest trafić, jak się domyślacie. I kurczę, mamy to! Blaziken, czyli właśnie Illustration Rare'ka z Glory of Team Rocket.
I trafiamy ją w tym momencie. Dla niektórych jedna z najlepszych Illustration Rarek, jaką można trafić w secie właśnie z Team Rocket. O, dobrze, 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 dobrze. Piękna karta z pięknym Pokemonem, aż mi się już buzia cieszy. Widać, że tutaj naprawdę szczęście mi było pisane i jeszcze jest w bardzo dobrym centeringu, dlatego bez gadania zatoploaderuję ją sobie. Może będzie to potencjał do wysłania karcioszki do Bucketa albo do PSA. Z dziennikarskiego obowiązku policzyłem dokładnie i mamy tutaj 23 Illustration Rareki w tym secie. No i pamiętajcie, mamy tutaj na przykład takie bangery jak Psyducka z Misty. No to jest rewelacyjna karta. I tak naprawdę z a, i Rotom. Ale znowu to jest tak naprawdę dla mnie tylko Heatwave Arena. Możecie dać znać, jaką kartę, na jakie karty wy polujecie. Nie musi być zawsze ta najdroższa, również tych Illustration Rarek. A, no i jednej karty nie ma tutaj uwzględnionej, ale to klasyczek, bo jest to karta Wobbuffeta, który ma być promeczką w ETB-ku. Fajnie, że ją dodali do ETB-ka, bo wygląda po prostu fajnie i dobrze jest ją mieć jako gwarantowaną kartę. Dobra, nieważne, przewinęliśmy dużo szybciej karty. Coś mi tam wywaliło, aż się wystraszyłem przez sekundę. O, niespodziewane sytuacje, ale to bywa, bywa, po prostu szybciej sobie, że tak powiem, skróciliśmy nasz boosterek, aby przejść do mięsa. Kangaskhan jako Illustration. O kurde mol! O Boże, to są bardzo dobre paki. O Jezu, to są rewelacyjne paki. Bo mamy Team Rocket Houndooma. Ale dobrze to sypie. O ludziska, rewelacyjnie to sypie. Centering chyba też wydaje mi się tutaj niczego sobie, więc również tą karcioszkę tutaj zabezpieczymy. To jak już tyle razy wspominam o tym gradingu, to mogę Wam się zareklamować, więc znowu autopromocja. Jeśli bylibyście zainteresowani gradowaniem kart, to mamy znowu odblokowaną opcję, tylko tym razem możecie gradować ją i w PSA, i w Buckecie, i nawet będzie opcja z CGC. Co prawda najszybciej już w tym momencie otwartą opcją jest Bucket, więc jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany, zapraszam serdecznie. PSA Key oraz CGC będą dostępne już niedługo. Wracając, bo tutaj lekko dropek przerwał mi moją narrację. A propos ETB-ków. Nie wiem, co wy sądzicie o ETB-kach, ale muszę powiedzieć, że wizualnie wyglądają naprawdę rewelacyjnie. I o ile boosterki nie poszły w ten sam klimat, w które mogły, czyli taki Mocna, głęboka czerń z lekkimi czerwonymi dodatkami. Tak, ETB-ki z tego właśnie dodatku właśnie w to poszły. A jeszcze ETB z Pokémon Center. Boże, jak on wygląda rewelacyjnie. Więc tym się jaram akurat, że naprawdę te ETB-ki będą wyglądały rewelacyjnie. No i tutaj mamy zwykłego Gyaradosa Misty i Blank Boosterek, których akurat w tym boksach było bardzo mało, więc nie narzekam absolutnie. Nie będę Wam omawiać za bardzo jakoś szczególnie produktów, które mogą być dostępne. Mogę Wam w razie czego, jeśli będziecie zainteresowani, podlinkować stronę do PokeBeach. To jest taka znana strona z newsami pokemonowymi, gdzie właśnie jest cała cardlista tego setu, jak i produkty, które wychodzą, ale powiem Wam, są one w miarę standardowe, te, które zostały zapowiedziane. Jedną rzeczą, która tylko przykuła moją osobiście uwagę, jest blister z rewelacyjną promeczką Eevee. Dlatego jeśli chcecie mieć kolejną Eevee do kolekcji, piękną karcioszkę, to polecam tutaj być czujnym. A reszta produktów jest dość standardowa. Będziemy troszeczkę na kanale otwierać, więc spokojnie. Destiny Rivals jest ciekawym dodatkiem. No i powiem Wam szczerze, szkoda jest ominąć takich kart właśnie jak Mewtwo Giovanniego, który możecie się spodziewać będzie dość solidną kartą w przyszłości i spodziewam się, że tak jak większość jakichś specjalnych kart Mewtwo będzie miała w przyszłości naprawdę sporą wartość i podobnie taki Garchomp Cynthii. No to są i trenerzy, i Pokemony. To tak naprawdę są Pokemony i trenerzy, którzy mają ogromną popularność w naszym tutaj community, dlatego karty z tymi trenerami i Pokemonami no po prostu będą naprawdę chodliwe. Więc trzymam kciuki, żeby udało Wam się trafić, a wy trzymajcie kciuki za mnie, żebym w tym momencie trafił jakąś rewelacyjną jeszcze kartę na koniec! Proszę bardzo! I mamy Archera z Team Rocket, full artowego trenera. Moi mili, moi drodzy, to naprawdę, naprawdę były dobre dropy, jak na prepaki, które przypomnę Wam tylko, że dość średnio mi dropiły. Czyżby to był mój wielki moment na powrót, moment, w którym w odcinkach zaczniemy dropić coś troszeczkę lepszego, nie tylko na live'ach. Dla Was mam taką wielką nadzieję. Serdecznie Was zapraszam do subowania i widzimy się możliwe, że na OTP w ten weekend.